Bez krawata w Radiu Jard.
Przy mikrofonie Maja Barwicka, gościem Radia Jard jest dzisiaj pani Alicja Sienkiewicz-Dawidowska, organizatorka 10. jubileuszowego Pożegnania Lata w Rudzie w gminie Krypno. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie i dziękuję również za zaproszenie.
To już 10. jubileuszowa edycja Pożegnania Lata w Rudzie. Jak wspomina pani początki tego wydarzenia i jak zmieniło się ono przez lata?
Początki były bardzo trudne. Zorganizowałam 9 wydarzeń, podczas których wystąpiło 58 zespołów, 3 kabarety, DJ-e. Było mnóstwo atrakcji i uważam, że z roku na rok wydarzenie rośnie w siłę, jest większe zainteresowanie. Stało się taką imprezą cykliczną, na którą chętnie przyjeżdżają mieszkańcy naszej gminy, powiatu, województwa, a nawet i z Polski.
A jak dobieraliście artystów do jubileuszowego programu?
Jak wybieraliśmy? Analizę robiłam, że tak powiem. Mieliśmy zrobić kumulację, czyli wszystkich gwiazd 9 lat, ale nie pozwoliło nam to z tego tytułu, że nie mieliśmy takich środków na organizację wydarzenia i po prostu wybieraliśmy od stycznia praktycznie już była taka ankieta i po prostu przeważyły, że tak powiem, gwiazdy, te, które zostały i też na to wpłynęły fundusze, jakie mieliśmy, bo też musieliśmy się ograniczać.
To jakie gwiazdy w tym roku wystąpią?
W tym roku wystąpi Ines, Macho, Excited, Fantastic Boys, Toczydłowscy i wiele innych, kapela Siemiona tutaj od nas z Białegostoku, a gwiazdą wieczoru będzie Kordian.
Czy jubileuszowa edycja wiąże się z jakimiś szczególnymi niespodziankami dla gości?
Tak, mamy dużo atrakcji, mamy loty helikopterem, paralotnią, mamy również trening skoków spadochronowych, mamy wesołe miasteczko, dla dzieci również maskotki, dodatkowo duże, chodzące. Mamy też stoiska handlowe gastronomiczne. Dodatkowo jest loteria. Nagrodą główną w tym roku w loterii mamy klimatyzację z montażem. I jak nigdy dotąd mamy 20 dodatkowych fajnych nagród. Także bardzo serdecznie zapraszam do tej loterii. I mamy dodatkowo strzelnicę jeszcze, przejażdżki w siodle, bryczką, z końmi, tak? Będzie można też z tego skorzystać. Dużo atrakcji dla dzieci, nagród, upominków. Także będzie się działo, byle tylko nam pogoda dopisała. I zapraszam do udziału w wydarzeniu.
Tegoroczny program brzmi jak mały festiwal atrakcji. Która z nich według pani przyciągnie najwięcej chętnych? Bo w zeszłym roku na przykład było Kino 9D, czy to jest początek?
Tak, w ubiegłym roku było Kino 9D i w tym roku też mamy Kino 9D. Oczywiście zapomniałam wspomnieć w wymienianiu tych atrakcji.
Myślę, że najwięcej atrakcji to przyciągnie Wesołe Miasteczko, bo tego nie było u nas i to jest coś nowego.
Jednak.
Tak samo skoki spadochronowe były, a tutaj będzie trening spadochronowy, będzie przepiękny, że tak powiem, tak jak wczoraj ustalałam na miejscu. I także każda osoba coś dla siebie tutaj znajdzie. Każda osoba, która przyjedzie, która spędzi z nami czas, myślę, że go spędzi miło, przyjemnie i wróci do nas za rok.
A jakie reakcje po wcześniejszych edycjach najbardziej zapadły Pani w pamięć?
Tych atrakcji było dużo. Było gotowanie na ogromnej patelni, był szybowiec, były loty balonem, bo zawsze coś w powietrzu się dzieje. Były też wystawy motoretro, samochodów nowych, jak i motorów. Były też pokazy sprzętu rolniczego, również na gruntach, czyli orka, bo wiadomo, mamy okres jesienny. Także takich atrakcji dosyć, dosyć dużo było w tym czasie. No i mieliśmy też występy bardzo fajnych zespołów. Daj to głośniej było u nas na scenie, występowało Andrzej Rosiewicz, Ekstazy, Dawid Narożny, Zbyszek Perkowski Fokus, tak, bo to z nim zaczęliśmy te pożegnanie lata. Od tego się zaczęło właśnie, od spotkania ze Zbyszkiem Perkowskim. To taki pomysł powstał i tak sukcesywnie z roku na rok cyklicznie impreza jest kontynuowana i organizowana.
No myślę, że naszych słuchaczy nie trzeba już dłużej przekonywać, bo te atrakcje bronią się same, tak samo gwiazdy wieczoru są niesamowite. Więc bardzo dziękuję Pani za rozmowę. Życzę, by jubileuszowe pożegnanie lata w Rudzie było pełne dobrej muzyki, uśmiechu i niezapomnianych wrażeń, zarówno tych na ziemi, jak i w powietrzu.
I ja bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie i zapraszam wszystkich jeszcze raz do nas, do Rudy, gmina Krypno, w dniu 20 września i widzimy się na miejscu. Dziękuję ślicznie i do zobaczenia.
Dziękuję pięknie, do usłyszenia.
Bez krawata w Radiu Jard.